Co się chwyciło? Może jakiś karpik? Albo nie karpik. Może to jakiś amorek? Może nie amorek. Co jest? Coś, coś się urwało? Co jest? Ryba czy zaczep?
Nie, stój, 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 stój.
No, du, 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 oj. Dobra. No, gdzie to to kurwa, bo stoisz, żebyś z karpiem gadał. Dawaj to to. Nic nie widzę, nie. Oj, susy dobre. Masz latarkę? Przygotowany jesteś też po chuju.
Dobrze, że jest pełnia. Mastera brakło.
Tu jakiś wędkę ktoś zostawił. Jakiś.
Masz ją wyciągnąć. O, gdzie do wody jest?
O, nie wiem. Ale jest, widzę, jest grubo. Bo pokaż się. O, jest bardzo grubo, dobra.
O.
Nisko pod ten. Nisko, nisko.
No tutaj muszę pójść. Odejdź, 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 odejdź.
Do, do wiary, kurwa. Zawsze to samo. Chodź. No, przepłynąć. Heblajno tylko. O, jest strasznie. No. Żyj to to kurwa stoisz, jakbyś na bazarze kurwa cebulę sprzedawał. Jebaj to kurwa, ryba ci ucieka, no.
Dobra, nie?
Dawaj to to żyj. Gdzie on jest? Poszedł kurwa.
Tak?
Oj. Oj. Dobra, i teraz pompa szybko. No, nawijaj i pompa. Jak już podnosi się, to pompa. Jeszcze raz, nawijaj, jeszcze raz, teraz szybko. Jest.
Dobra, i jebaj go. Metra ma. No, dawaj. I teraz, teraz, bo ty go podnosisz, to on w tym momencie powinien dostać papę już. No, to jest power stick. Gdzie nie? To nie jest power stick, to jest inna chińszczyzna. Dobrze cię doi, kurwa. I dobra, i, je, i teraz go.
O kurwa.
Dawaj go, nie podnoś go tak, trzymasz go, jakbyś go oglądał. Jebaj go, on ma być jebany non stop. I teraz nawijaj i, i dawaj go. O. Fajnie, że nie mam latarki, kurwa. Strasznie to spieprzyliśmy. I już do góry, co ty go tak podnosisz, kurwa, by go chciał obejrzeć, no. Dobra, poczekaj, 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 poczekaj. Nie dojeżdżasz, chyba dojeżdżasz do krętlika. No i dawaj go. Już, nie podnoś tak. O. Myślałem, że będzie większy. Ale ładnie.
Chyba nie.
No.
Chyba nie. Ryba druga.
Ryba, czekaj, tylko trzymaj ją.
Nie, dobra, jesteś.
Nie, wjebaliśmy się, ej.
Bierz, podbieraj.
Ty. To czekaj, kurwa. Szybko, szybko. Ja pierdolę. Cudawianki, dawaj, szybko akcja. Czekaj. Dawaj. Daj mi go, daj mi go, chuja. Daj mi go. Nie, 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 dawaj go tu na, na lewo. Ja im go. Dobra. Chodź, dajesz mi rybę. Czekaj. No, trzymaj, trzymaj to. Trzymaj, trzymaj to. Koniec.
Dawaj.
Następny. Weź latarkę.
Dobra, jedziemy po drugą.
Siadaj, rybie.
Jestem.
Kurwa, kurwa, trzeba kurwa. Jesteś? Weź latarkę, wyskocz, weź moją latarkę. Rzuć linkę, rzuć linkę.
Trzymaj.
Czekaj.
Mówiłem, dobrze został.
O?
Dobrze został, mówiłem, że będzie dużo.